Dzień dobry, Szanowni Państwo. W trakcie dzisiejszego szkolenia omówimy temat związany z sytuacją, kiedy możemy naliczyć dłużnikowi opłatę windykacyjną w wysokości 40, 70 lub 100 euro. W praktyce tą kwestię reguluje ustawa z dnia 8 marca 2013 roku o przeciwdziałaniu nadmiernym opóźnieniom w transakcjach handlowych, artykuł 10. Przede wszystkim przepis ten mówi o tym, że wierzycielowi od dnia nabycia uprawnienia do odsetek, o których mowa w artykule 7 lub artykule 8, przysługuje od dłużnika bez wezwania rekompensata za koszty odzyskiwania należności stanowiąca równowartość kwoty 40 euro, gdy wartość tego świadczenia nie przekracza 5000 zł, 70 euro, gdy wartość świadczenia pieniężnego jest wyższa niż 5000 zł, a nie niższa niż 50 tysięcy złotych i 100 euro, gdy wartość świadczenia pieniężnego jest równa lub wyższa od 50 tysięcy złotych. W jaki sposób naliczana jest ta wartość? Więc równowartość kwoty rekompensaty, o której mowa, jest ustalana przy zastosowaniu średniego kursu euro ogłoszonego przez Narodowy Bank Polski ostatniego dnia roboczego miesiąca poprzedzającego miesiąc, w którym świadczenie pieniężne stało się wymagalne. W tym przypadku automatyzacja procesu związanego z windykacją polubowną i każde wezwanie do zapłaty w relacji przedsiębiorca-przedsiębiorca powinno zawierać taką opłatę. W systemie Vindicat.pl, automatyzując ten proces i w momencie, kiedy wprowadzają Państwo wierzytelność, czyli swoje zobowiązanie do systemu, system automatycznie wyliczy i przeliczy opłatę 40 euro lub 70 lub 100 i wyliczy obecnie obowiązujący kurs. W związku z powyższym proces jest w pełni zautomatyzowany, do czego Państwa serdecznie zachęcam. Dziękuję bardzo.